Jak zamontować szkło Whitestone DOME Glass na waszym smartfonie? W tym wypadku na przykładzie Huawei'a P trzydzieści Pro. Krok pierwszy. Rozpakuj cały zestaw, który otrzymałeś. Połóż smartfona na płaskiej powierzchni, wyłącz go. Przejdź do oczyszczania. Użyj mokrej ściereczki, która jest w zestawie. Wyczyść dokładnie front ekranu, po czym przetrzyj go na sucho. Umieść telefon w ramce montażowej, jednak wcześniej umieść w niej specjalne absorbery, które pochłoną nadmierną ilość kleju, która może się wylać. Po umieszczeniu smartfona w ramce, oczywiście oczyść go jeszcze ściereczką na sucho, użyj specjalnej taśmy do zebrania ewentualnych paprochów, które mogą się gdzieś znaleźć i przejdźmy do kolejnego kroku. Kolejnym etapem jest umieszczenie kleju na powierzchni ekranu Twojego smartfona. Weź jedną z tubek, która jest w zestawie, druga jest w razie czego, gdyby pierwszy montaż wyszedł źle. Odkręć ją z jednej strony, zamontuj w statywie, który umieściłeś na ramce montażowej, odkręć górną nakrętkę i poczekaj, aż cały klej spłynie na front Twojego smartfona. Następnie wsuń specjalny pin w część, która jest na górze Twojego smartfona w ramce, po czym weź szkło, zdejmij dolną warstwę ochronną, umieść je w ramce tak jak na filmie, opierając dolną część na dole ramki, a górną na pinie, który chwilę temu wsunęłeś. Pochyl ramkę w prawą stronę i czekaj, aż kropla kleju połączy się z szkłem, które naklejamy. Gdy tak się stanie, powoli wyjmij wsuwany pin, który znajduje się na górze i poczekaj, aż klej rozleje się po całym szkle. Zawsze podczas rozlewania kleju może gdzieś on delikatnie wycieknąć, po to są absorbery w ramce, jak i również w zestawie masz dosyć dużą ilość ściereczek, którymi możesz zebrać ewentualny nadmiar kleju. Po rozlaniu się kleju na całej powierzchni szkła zdejmij górną część ramki montażowej, ewentualnie jeżeli widzisz gdzieś naokoło szkła jakieś większe krople kleju, zbierz je delikatnie załączonymi ściereczkami i przejdźmy do utwardzania.
Za pomocą dołączonej lampy U V, którą podłączysz do jakiegoś źródła prądu, powerbanku lub laptopa, utwardzamy szkło. Najpierw robimy to wstępnie, czyli przez dwadzieścia sekund w trzech płaszczyznach, czyli na dole, na środku, jak i również na górze smartfona utwardzamy klej pod szkłem. Najpierw pierwsze dwadzieścia sekund na dole, kolejne dwadzieścia sekund na środku i ostatnie dwadzieścia sekund na samej górze smartfona. Po wstępnym utwardzeniu możesz wyjąć już smartfon z ramki. Delikatnie oczyść go dookoła z pozostałości po kleju, jednakże uważaj, żeby nie robić tego zbyt mocno, gdyż możesz wyciągnąć klej spod szkła. Oczywiście rób to załączonymi mokrymi szmatkami, które masz w zestawie. Przetrzyj delikatnie dookoła i przejdźmy do kolejnego etapu. Teraz czas na już ostateczne utwardzanie. Łącznie klej pod szkłem powinien być utwardzany koło minuty, czyli czeka Cię jeszcze czterdzieści sekund utwardzania go, tak samo jak poprzednio w trzech płaszczyznach, na dole, na środku i na górze. Więc zacznijmy od dołu. czterdzieści sekund na dole, czterdzieści sekund na środku i czterdzieści sekund na samym dole. Po utwardzeniu szkła możesz spokojnie już wziąć telefon do ręki, porządnie go wyczyścić również mokrą, jak i również suchą ściereczką, którą masz w zestawie i możesz się cieszyć z idealnie nałożonego szkła. Ważna uwaga, gdy jeżeli montujesz to szkło dla innego modelu, uważaj na głośnik. On musi być zawsze zakryty taśmą, która jest w zestawie. Jeżeli jest to innego typu szkło, użyj zwykłej taśmy klejącej. Chodzi o to, żeby go nie zalać klejem, gdyż później mogą być ewentualne z nim problemy. Po zamontowaniu oczywiście, jak widzisz, szkło pasuje idealnie. Dzięki załączonej ramce dopasowane ono jest w taki sposób, że jest wyśrodkowane tak, jak przewidział producent, czyli nie będzie problemów z jego ewentualnym odchodzeniem. Dopasowanie do większości etui będzie na dość wysokim poziomie. Jak widzisz, granica kleju i szkła jest bardzo delikatna, jak i również delikatna w dotyku i idealnie ślizga się to pod Twoim palcem, więc po zamontowaniu produkt wygląda naprawdę dobrze. Masz jakieś pytania, chcesz coś więcej wiedzieć odnośnie montażu? Oczywiście pytaj w komentarzach. Oczywiście zapraszam Cię również do polubienia naszego kanału, zostawienia łapki w górę, jak i również subskrypcji. Myślę, że warto, bo kolejne produkcje już niedługo. Więc do zobaczenia przy następnym filmie na naszym kanale.